Dobra, w związku z tym, że poruszyli ten temat, to aż ja mogę też oficjalnie powiedzieć, bo myślałem, że oni się po prostu wyprą tego, nie? Że się dogadali, się wyprą. Sytuacja wyglądała tak. Ym... Poku... No, rozstali się, byli bardzo wkurwieni na siebie i Magda nagle sobie powiedziała, yy, że mi się kurwa coś należy za, za to wszystko, nie? Chcę mieszkanie w Gliwicach. Boxdel mówi, chyba cię pojebało. Chłopaki od Boxdela mówią, kurwa, popierdoliło, popierdoliło ją. Ja też mu mówię, Boxdelowi, słuchaj, kupisz jej mieszkanie, za chwilę będzie znowu coś chciała, nie? I on mówi, że, że też jej powiedział, że, że chyba cię powaliło. A ona powiedziała, że mu rozpisze coś w jakichś punktach, coś takiego, nie? Że co na niego ma. Być może się tego wyprą, nie? Ale no to ja wam mówię po prostu tak, jak Boxdel mi wtedy to przedstawiał. Yy, I ja mówię, i co, ona coś na ciebie ma? Jakieś poważne sprawy? Nie jakieś głupoty, tylko zdrady czy coś tam, nie? I miała mu na- rozpisać to w jakichś punktach i pytam go na, tam na drugi dzień, czy za dwa dni. Yy, I co, rozpisała ci te punkty? A Boxdel mówi, wiesz co, należy jej się to mieszkanie. <laughs> Jej w Gliwicach kupił jakieś, na jakimś osiedlu dobrym, za jakieś tam. <clears throat> Ale tak jak mówię, ja tą historię znam yy, no tak od... Yy, jakby nie podsłuchiwałem rozmów, nie? Tylko po prostu z opowieści Boxdela, nie? No to może on też mi naściemniał coś. Ale...
Sensie?
No wiadomo, jak pracowała.
No jak u ciebie
<laughs> Ale dziewczyna obrotna, nie? Po rozstaniu, tam nie wiem, trzy cztery tygodnie, mieszkanie bym chciała w Gliwicach. <laughs> Kilka pod... Nie pamiętam, ile było tych podpunktów, albo siedem, albo trzynaście. Coś, pamiętam, że albo ta, albo ta liczba, nie, nie wiem <laughs> jaka dokładnie było. Ma, mam też jakąś właśnie rozmowę z nim, on mówi, to, pytanie, co ona tam na niego miała, nie? Jakieś, jakie rzeczy, że chłop się zdecydował kupić mieszkanie, ale na początku, póki mu nie wypisała tych punktów, to mówił, że chyba ją pojebało i, i też pamiętam, chłopaki twardo stali, nie? Żeby nie kupi, żeby nie kupował jej. W sensie jego, te y, Ulfiki i te inne, nie?
pracowałam? Montowałam filmy, byłam księgową,
A, i żeby była jasność, ona u niego pracowała, ale ona dostawała pieniądze normalnie, nie? Ona dostawała pensję. To nie to, że ona za darmo pracowała.
tak?
Tak.
Tak.
To ciekawe, jak, pra- ciekawe, jak pracowałaś ze swoją koleżanką na Warszawie.
Robiłam scenariusze. No właśnie nie pracowałam w ogóle w żadnej Warszawie.
A to już było, to już było po moim związku.
Ale nie, nie chodzi mi teraz tutaj o ciebie.
No.
Tylko ona wie bardzo dokładnie jak, a teraz się tutaj nie przyznaje i próbuje.